Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krakers i dzisiaj ponownie będziemy eksplorować opuszczoną cementownię. Zapraszam do oglądania i lecimy z ujęciami z drona od Żądnego Przygód. Dobra, znajdujemy się aktualnie w głównej, idziemy do głównej hali. Jestem ciekaw, co tu się zmieniło. Tutaj takie kadry, tutaj kadry. Tam daleko słychać ludzi.
O!
Fajnie to kadruje.
Kurde.
Co się stało? O cholera!
Patrz, jak tu byliśmy we wrześniu, to dach, dach tutaj normalnie był.
Tutaj wszystko. Tutaj było wszystko. Tutaj nie było dziury w dachu. Nie było. Normalnie. Na moim Instagramie jest film.
Tak, na Instagramie Kasko jest.
Jak nagrywanym przez niego. Do niego na Instagrama też zapraszam. Też link w opisie.
A to tak, to w takim razie będzie link. Tak, w takim razie będzie.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej.
e, z tego skakałem na to i tutaj e, kończyłem bieg. W tym miejscu. Tylko że tutaj tym razem znajduje się część dachu, która kiedyś była u góry. Masakra. Dobra, trzeba się przeskoczyć na drugi koniec, ale ja nie będę skakał, tylko teleportacja.
W sensie patrz to.
Okej, teleportowałem się. <laughs> O, a tu widać na przykład główną ulicę i samochody, które jeżdżą.
Ale działa. Cześć.
Tutaj mamy pierwszy silos. Jako że nie mam panelu ledowego, to zajrzyjmy do niego z pomocą latarki.
Chodzimy do silosa.
Tu się nie mam wyciągniętego.
O, masz latarkę, fajnie, mi się nie chce wyciągać. W zasadzie tu się nic nie zmieniło.
Aparat ma ciemno trochę. No tutaj tu się nie zmieniło nic. To jest dalej pusto.
Wciąż ciemno, wciąż echo, wciąż dziury w dachu.
Wciąż pająki wszędzie.
Wciąż pająk.
Po prostu. Nie ma nic. Ja się boję, że się zabiję, no tam na końcówce. Tu muszę uważać na bolce.
Dobra, jak się nie potknę o te bolce i się wybiję stąd, po co powinienem dolecieć. Tu są z dwa metry, może, może mniej. Uhu! <laughs> Doleciałem! Żyjem! Tu jest kurczę z półtora, z dwa metry w dół. Teraz, a. Idealnie. Największym problemem nie jest przeskoczyć tą hopkę, tylko się nie zabić tam na lądowaniu. Bo zaraz po moim lądowaniu mam tam z pół metra dalej mam uskok, a potem mam graciarnię, która spadła z dachu. Więc trzeba to jakoś wyhamować mocno. Ale przeżyłem. Dobra. Z Karolem się rozdzieliliśmy, on gdzieś poszedł dalej. Pewnie zaraz znowu go spotkam, bo obiekt nie jest aż tak wielki, żebyśmy się nie widzieli. Wydaje mi się, że poszedł tu w lewo. Ale my teraz e, pójdziemy gdzieś dalej. Wydaje mi się, że pójdziemy... A, znalazłem go. Chciałem pójść tutaj właśnie. Do e, tego silosu. Tutaj byłoby ciężko wyjść, jakby się spadło. Echo jest niesamowite. Magia, nie? <laughs> Fajnie to wygląda. Tylko, aha, wy nic nie widzicie. To ja se idę i robię ujęcia, a wy nic nie widzicie. Dobra, I S O czterysta powinno styknąć. Dobra, kończymy te śmieszne zabawy z wyłażeniem ze słupów i lecimy do kolejnego obiektu, w sumie kolejnej hali, czyli tutaj. Fajnie! Nie wiem, czy kojarzycie, ale jestem w dobrym miejscu. Tak, w dobrym miejscu jestem. Możecie kojarzyć, ale tutaj nade mną, jak ostatnio byłem, był dach. Teraz go nie ma i są kominy tylko.
Tutaj normalnie był dach, teraz dachem, dach znajduje się tam, tam, tam też, wszędzie. Tutaj przede mną, tylko nie tam, gdzie powinien być. Dobra, lecimy do ostatniego budynku, jakim jest kawiarnia. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest ostatni budynek, jaki nam został do zaliczenia dzisiaj. Jako że nie chce mi się tam iść, to po prostu teleportujmy się tam. Dobra, na dole tego obiektu, jak widzicie, nie znajduje się absolutnie nic, więc proponuję wejść na dach, żeby tam sobie zrobić chwilę przerwy. Mi się to przyda, bo już jestem zmęczony. Żeby mi było prościej, yy, wyłączam główną kamerę i idę z samym GoPro. Będzie mi zdecydowanie prościej, ponieważ jak widzicie, teren nie jest zbyt prosty do pokonania. Szczególnie manewrując kamerą, żeby ładne kadry były. O, coś, coś zahaczyłem ramieniem. Wchodzimy po schodach. Możecie się zastanawiać, czemu muszę przerwę. Otóż łażenie z tą kamerą nie jest zbyt łatwe, ponieważ ona waży, kurczę, z trzy do czterech kilogramów. Tak jak ją teraz trzymam w ręce. Więc nie jest to absolutnie proste. Cześć, cześć. Jako że mi burczy w brzuchu, to zrzucam cały sprzęt i pora zjeść coś. Coś to znaczy jakiegoś batonika, bo, bo nie mam nic innego. No tam nie wiem, czy słyszycie ludzi z boiska, które znajduje się tam za terenem cementowni. A, a, dobra, pora wstawać. I proponuję wejść tutaj na górę. Nie wiem, którym tutaj się wchodziło, nie pamiętam. Pamiętam, że tu wchodziłem. Spróbujmy tędy. Ach. Masakra. Aha, to się tędy wchodziło.
Ja nie pamiętam, jak tam, jak tam wejść.
Wejść, muszę wejść tędy. Nie widzę, że ktoś już tędy wchodził. Widzę schodki.
Przez kogoś na pewno zostały zrobione. Na Instagramie wrzuciłem relację, ale pozdrawiam. Pyłki kaz- każą pozdrowić wszystkich alergików. O. Masakra, nie? Ja nie jestem alergikiem na szczęście, ale domyślam się, co czujecie ludzie. Pozdrawiam wszystkich. No. Kurna, czy ja stąd zejdę potem? Na pewno. Dobra, udało mi się tu wleźć. Tam stoi moja kamera. A tam nie wiem, czy widzicie. Widać trochę, jest boisko. Jakieś mecze piłki nożnej. <clears throat> Właśnie stamtąd słychać wszystkich ludzi. Uhuhu. Wysoko. Na parter. Z pięć pięter, cztery piętra. Trudno powiedzieć. O. Karolak! Piona! Yeah. Z tego oto miejsca pragnę pozdrowić moich wszystkich nowych widzów na kanale. Starych zresztą też w sumie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, nie wiem, która to jest minuta filmu, dziesiąta może, coś koło tego, to napiszcie w komentarzu. Cokolwiek, ja wam przypnę serduszko, o ile to nie będzie wyzwiska. Krytykę przyjmuję, właśnie, to jest dobry moment, żeby to powiedzieć. Bo często ludzie mi piszą, że kasuję komentarze z krytyką i tak dalej. Kasuję oto dlatego, sobie pozwólcie, że usiądę i sobie popatrzę na cementownię. Kasuję tylko z tego powodu, bo krytykę przyjmuję jak najbardziej. Ale kasuję, kasuję to z tego powodu, te komentarze, ze względu, że one są bardzo, bardzo wulgarne wtedy. Jeżeli ktoś ma naprawdę och- na ochotę napisać krytykę, bez wulgaryzmów proszę, bez wyzwisk, po prostu napiszcie, że wam się to nie podoba i tak dalej. Muszę wrócić do tego pokoju, bo tam wieje. Co do mojego kopiowania od Żądnego Przygód. Już się na tym wypowiadałem na jednym filmie, na jednym filmie, ale mało wyświetleń zrobił, więc powtórzę to jeszcze jednym. E, przywitanie zmieniłem, ponieważ tak mi się podoba. Przywitania nie ukradłem, dostałem pozwolenie od Juliana na używanie go. Ale stwierdziłem, że zmienię. I jak wszyscy się czepiają, że formuła jest podobna, że mówię w bardzo podobny sposób, to jest po prostu zbieżność. A jeżeli to nie jest zbieżność, to znaczy, że uczę się od lepszego. Każdy ma kogoś, od, każdy na YouTubie ma kogoś, od którego się uczy. Jako że Julian już nagrywa pięć sześć lat, ja jestem na YouTubie nowy, tak w miarę, no od dwóch lat nagrywam, no to uczę się od starszych, prawda? Jak on zrobi jakieś ładne ujęcie, które wygląda fajnie, to ja też zrobię takie ujęcie. Nie tylko dlatego, że on je zrobił, ale dlatego, że ono jest fajne po prostu i nauczyłem się go od niego.
Tak, sprostowanie. Pora złazić, więc sprawdzam po kieszeniach, czy wszystko mam na pewno. Latarka od Militari. O, ją inaczej zamontuję w kieszeni, bo mi wypadnie jeszcze, jak będę gdzieś skakać. No, wszystko mam, dobra. Większość mojego sprzętu na Urbex jest od Militari. Rękawiczki, buty, latarka. Wszystkie linki w opisie są oczywiście. Nie jest to promocja sponsorowana, lecz e, porada po prostu. Moim zdaniem te sprzęty są e, dobre, więc je polecam. Mam coś słyszę, jakieś dziwne dźwięki, więc idę. No nie, to nie są dziwne dźwięki. Ktoś po prostu z tamtych mieszkańców trzepie dywan na trzepaku pewnie. Albo i nie na trzepaku, po prostu trzepie dywan. Powiem tak, łażenie po tym nie jest najprostsze, ale da się. Dobra, i teraz... A. A. Idź sobie, pyłki, idźcie. Da. Oczywiście mi się coś musiało wbić w plecy. Jakaś gałąź wstrętna. A, wszystko mnie atakuje dzisiaj. Masakra, wszystko mnie nienawidzi. Cały podrapany już jestem od tej dzisiejszej wspinaczki. Powiem tak, te cegły są idealnie, kurczę, na wymiar. Jak się tak zwisa. Do góry jest, do góry jest spoko, ale w dół jest ciężko. Zejdę w sumie tędy. Nie chce mi się ryć dookoła. Dobra, plan jest taki, że Zost- y, statyw... Ło, ja bym poleciał. Statyw zapiąłem do plecaka i lecę z samym GoPro. Dla mojej wygody po prostu, bo już to, co chciałem nagrać kamerą, nagrałem. Więc teraz pozostaje obejście jeszcze ostatniej części budynku, czyli dachu w sumie, e, głównej części samym GoPro.
No dobra.
Tak ci jeszcze nawet nagram.
Nie, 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 nie chcę nagrywania, bo potem będzie tak, że będzie ujęcie, nagle wejść tam na dach.
Aha. Tam ludzie łażą.
To na pewno znajdziemy, ale czy da się na niego jeszcze wejść?
Ja bym tu nie skakał jak, jakoś bardzo, bo wiesz.
To się właściwie okaże. Nie, nie będziemy skakać.
Się pamiętasz, jak to wyglądało przed chwilą.
No.
Stary, jest problem. Zgadnij, która część dachu się zawaliła.
O kurwa.
Idealnie ta. Zawaliło się idealnie to, po czym wchodziliśmy na tamten dach taśmociągu.
Dobrze. Pamiętacie, jak na początku tak tutaj
Da radę wejść. Do mnie chodź. Da radę wejść. Tak mi się wydaje. O. Dobra. Udało mi się tu wejść. Więc w sumie fajnie. Nie wydaje mi się, żeby to było aż tyle tych dziur wcześniej. Tutaj to normalnie mógłbym sobie leżeć, podziwiać piękne widoki. A, to jest po prostu pięknie, no. Tutaj mi teraz słońce świeci w oczy, więc jest problematycznie. A tam jakiś alarm wyje samochodowy. Szkoda, że na górę tego taśmociągu się nie da wejść. Ale nie zaryzykuję ze względu, że ja tutaj pukam ręką, to czuję dosłownie, jak to drży wszystko pode mną. Jest pięknie, po prostu jest pięknie. Muszę uważać, żeby się tutaj nie ześlizgnąć na dół, bo będzie przypał wtedy. Bo tutaj, jak widzicie, nie ma dachu. Połowy dachu normalnie nie ma. Aha! Wiem, czemu nie ma połowy dachu. Nie wiem, czy widzicie. E, tam są takie głazy, które prawdopodobnie spadły z góry. Z tamtego taśmociągu i zgaduję, że przez to też tutaj nie miało co spaść, kurczę, ale możliwe, że przez to, że tutaj się oberwało trochę, e, posz, poszło też to. Trudno powiedzieć. Dobra, szkoda, że się ten dach zawalił, że da się. Ja umiem tutaj wejść na górę, tam było prostsze. Ale da się. W każdym razie cementowni już nie zostało bardzo dużo czasu. Tak samo jak kurczę innym obiektom. Wszystkie obiekty niszczyłem z czasem i to nawet nie przez ludzi, tylko same z siebie. Wiesz, co jest najśmieszniejsze, co tutaj zauważyłem? To, że wszystkie drzewa, które były na dachu, są na dole.
Ty no.
Spadły wraz z dachem i się trzymają i żyją dalej. Liście wypuściły, bo raczej dach nie spadł dzisiaj ani wczoraj.
Nie, nie.
Leżą pod kątem, ale liście wypuszczają. Na tym na górze tego byłem. Widzicie tutaj ten zarys, jak to było. Takim łukiem. Dalej nie idę, żeby to ze mną rażej, razem nie poleciało.
O. Trzymaj mocno. Nie, nie!
Było tak zrobić od początku, mówiłem? Mówiłem.
No ja się bałem. Co ty myślisz, ja szanuję swój sprzęt. Nie rób tam nic!
Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam na Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie. Zapraszam do mojego towarzysza na film z jego perspektywy i na jego Instagrama, pewnie jakieś fotki też się pojawią.
Tak.
E, ujęcia z drona były od żądnego przygód. Do tego filmu też zapraszam, tutaj gdzieś macie link w karcie i link w opisie. I dziękuję za uwagę, do następnego. Subskrybujcie!